Dziś pokażę Wam, że zespoły wciąż wydają muzykę na pewnym zapomnianym już przez niektórych nośniku. Tylko najpierw dostaniemy się tu. Paczka akurat duża nie jest, co nie znaczy, że mam być dla niej delikatny. A tak prezentuje się sama taśma. Swoją drogą to też fajna okazja, żeby pokazać Wam, jak dziś wydaje się albumy na kasetach, czyli taśmach magnetofonowych, czymś, co było super popularne w latach dziewięćdziesiątych i nośniku, na którym ja zaczynałem swoją przygodę z metalem. Kasety miały rozkładane okładki, tu akurat nie jest specjalnie duża, natomiast możecie sobie zobaczyć, że da się tutaj zmieścić przeróżne informacje, w tym zdjęcie zespołu. A sama taśma wygląda tak. Tutaj też jest jakieś pole do manewru, można sobie zrobić to na różne sposoby. Tutaj Toń zdecydował się wydać swój debiutancki album Korzenie właśnie na tak wyglądającej kasecie. To jest oczywiście taśma, na której jest muzyka. Jestem bardzo ciekawy, czy kupujecie kasety jeszcze, a może już. Widziałem, że część osób powraca do kupowania kaset, ale też fajnie, że wydawcy, jak i same zespoły wciąż lubią ten nośnik, nie zapomniały o nim, tak jak zrobił to mainstream i w metalu cały czas kasety, taśmy są popularne. I wydaje mi się, że stają się coraz popularniejsze.